Cześć! Dziecko potrzebuje bardzo różnych relacji, żeby wyrosnąć na człowieka, który jest zdrowy emocjonalnie. Potrzebuje całej wioski. Zapraszam. Zadaliście mi takie pytanie, co to znaczy, że dziecko potrzebuje wioski, żeby wyrosnąć na człowieka, który jest zdrowy emocjonalnie. Ja czytałam ostatnio taką książkę, którą zresztą bardzo uwielbiam, która się nazywa Efekt wioski. I tam jest to książka badawcza, w której autorka mówi o tym, jak bardzo ważne są relacje w naszym życiu. I tak jak nasycenie relacjami w naszym życiu ma wpływ na naszą długowieczność, bo okazuje się, że jest to dużo ważniejsze od tego, czy jesteśmy wysportowani, właściwie się odżywiamy, czy też nie mamy jakichś, wiecie, zdecydowanych nałogów, chociażby takiego jak na przykład palenie, to tak samo ważne jest ten sam efekt wioski, czyli bardzo różnorodnych relacji w życiu dziecka. I teraz ostatnio konsultowałam taką sytuację, kiedy właśnie para zastanawiała się nad swoją trudną relacją, bo wiecie, relacje w małżeństwie i w takich stałych związkach naprawdę bywają trudne. I czasami właśnie potrzebujemy takiego trochę sensu dla tego, co robimy, potrzebujemy zrozumieć pewne rzeczy. I właśnie rozmawialiśmy z nimi o tym, jak bardzo ich dzieci potrzebują dwojga różnych rodziców. Dlaczego tak jest? Dlatego, że dzieci, posłuchajcie, które przychodzą na świat mając bardzo różne osobowości, już trochę wiecie na ten temat, osobowości, języki miłości, tak naprawdę potrzebują wzorców. I teraz, gdy mają dwa różne wzorce, bo zazwyczaj mamy dwa różne typy osobowości rodziców, no bo nie ma takich samych ludzi, to dziecko, wiecie co, uczy się tego, że różnorodność jest okej, nie? Że można być, na przykład można być spokojnym flegmatykiem i można być takim mocnym, siermiężnym cholerykiem, czasami siermiężnym oczywiście. I że to jest po prostu wszystko w porządku. Dziecko jakby kształtując się pośród różnych relacji, pośród różnych osobowości, o tak, widzi, że ono ma wybór i że nie jest to sztywno przypisane, że ono musi być tylko działać i reagować tylko w ten sposób. Czego to dotyczy? Na przykład to dotyczy tego, kiedy mamy dziecko flegmatyka na przykład, nie? I gdy mamy jednego rodzica choleryka, a drugiego flegmatyka, no to wiecie, dziecko widzi, że reakcje choleryczne są w porządku, bo pewnie kiedyś będzie miało to tam takiego partnera, A z drugiej strony widzi swojego spokojnego rodzica flegmatyka, który nieśpiesznie załatwia różne rzeczy. Wiecie co? Bardzo często jest tak, że widzę, że dzieci flegmatyczne są pod presją ogromną swoich rodziców. I teraz możecie sobie tylko wyobrazić taką sytuację, kiedy na przykład, bo zdarzają się takie sytuacje i często mam je na szkoleniach, kiedy ja mówię o osobowościach, a przychodzą do mnie rodzice, którzy obydwoje są cholerykami i mówią mi: Pani Kasiu, właśnie wypisaliśmy sobie całą listę rzeczy, które zrobiliśmy źle, wychowując nasze dziecko, które jest flegmatykiem, bo oczywiście całe życie myśleliśmy, że ono jest jakieś dziwne, bo my obydwoje jesteśmy przecież tacy prędcy, tacy, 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 tacy. No i efekt jest taki, że dziecko jest wycofane, zblokowane, nie chce z nami współdziałać, a teraz dowiedzieliśmy się dlaczego. No i oczywiście teraz widzicie, to jest to, że z jednej strony mamy dwoje rodziców, ale gdzie jest ten efekt wioski, nie? No efekt wioski jest w tym, że ta rodzina została zaprojektowana w ten sposób, aby były połączenia pionowe i poziome, tak? Czyli mamy w rodzinie, bardzo często mamy na przykład dziadków, mamy jakichś tam stryjków, prawda? W dwie strony, bo mamy rodzeństwo dziadków, na przykład babci i to damy podwójnie, nie? Że mamy dwóch, powinniśmy mieć dwóch dziadków i dwie babcie. No i mamy te poziomy połączenia, czyli rodzeństwo, ewentualnie kuzynostwo lub jakieś tam inne osoby związane z naszymi rodzicami. I tutaj każdy dodany element do rodziny, który funkcjonuje w nim stale, czyli nie tylko, wiecie, raz do roku od święta, raz do roku, nie wiem, na święto zmarłych się spotykamy, czy spotykamy się raz do roku na Boże Narodzenie, ale te elementy, które są w stały sposób, tworzą właśnie dla dzieci ten efekt wioski. Czyli, zobaczcie, z jednej strony mamy fantastyczny przepływ miłości, no bo podobno miłość dziadków to jest jakaś taka zupełnie szalona <laughs> miłość. I z taką ogromną, ogromną akceptacją, czyli zobaczcie, oprócz rodziców, którzy kochają, mamy wtedy tą miłość, która płynie, przynajmniej dobrze było, gdybyśmy mieli, bo dodam, że to jest bardzo różnie, ale teoretyczny model rozważamy, nie? Mamy tą miłość dziadków i teraz i mamy, nie? I na przykład jeżeli mamy dwie pary dziadków, co rzadko się zdarza, żebyśmy mieli duży kontakt ze wszystkimi, tak w praktyce widzę, ale nawet jeśli mamy dwójkę dziadków lub jedną babcię lub jednego dziadka, no to już mamy to pozytywne wzmocnienie. To możemy sobie wyobrazić to jako właśnie taką strukturę wioski albo taką strukturę sieci, nie? Że to wszystko tworzy taką sieć, w której my jesteśmy zamocowani w czymś, co my nazywamy życiem, tak? To tworzy nasze odniesienia. No i teraz mamy tych z góry dziadków, którzy wzmacniają nas i muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo cenne, bo jeżeli myślimy właśnie o rodzinie jako o sieci, to zobaczcie, jeżeli na przykład teraz Rodzic choruje, nie wiem, rodzic wyjeżdża, czy też rodzice mają jakiś kryzys, bo przecież to się zdarza, to jeżeli cały ciężar emocjonalny wychowania dziecka jest tylko na nich, no to rzeczywiście dzieci bardzo mocno przeżywają te kryzysy i jest to naprawdę bardzo, bardzo wielokrotnie trudniejsze niż w momencie, kiedy na przykład, gdy dzieje się jakiś kryzys finansowy, zdrowotny, jakikolwiek, to mamy te dodatkowe pola, które jakby, wiecie, amortyzują tą ilość tych drgań, prawda? Tą ilość tych drgań. No przynajmniej tak powinno być, bo jak wiem, w praktyce często jest tak, że gdy jest jakiś kryzys w rodzinie, to rodzina, ta, wiecie, dziadkowie czy teściowie potrafią wkroczyć i jeszcze pogorszyć sytuację. No ale tak w teorii to rodzina właśnie powinna jakby właśnie amortyzować te drgania i to wszystko, nie? No i potem mamy te relacje, które są obok, które znowu, zobaczcie, są tak pomyślane, aby po prostu chronić dzieci i aby wzmacniać ich tożsamość przez to, że one są wychowane w wiosce, o której tutaj mówię, albo też takiej mentalności plemiennej, nie? Czyli że no, bo my myślimy w ten sposób, nie? Bo my robimy w ten sposób, bo my pewne rzeczy wykonujemy w ten sposób. I myślę, że osoby, które spotykam na przykład u siebie na konsultacjach, które opowiadają mi o różnych sytuacjach, na przykład związanych, nie wiem, no, z taką przeszłością alkoholową, nie? Że na przykład tato tam pił, mama była taka obciążona tym wszystkim, to ci, którzy sobie w sumie najlepiej radzą z tym, to byli ci ludzie, którzy mieli to szersze wsparcie, czyli na przykład no, rodzice byli tacy i tacy i tacy, ale babcia to zawsze coś tam, coś tam, coś tam, nie? I zawsze do babci mogłam pójść, albo zawsze mogłam pójść do cioci. Słuchajcie, czasami rodzina nie radzi sobie w różnych sytuacjach. Po prostu sobie nie radzi. Ale gdy mamy tą wioskę, to wiemy, że gdzieś się znajdzie to miejsce oparcia i ten dobry wzorzec miłości. Bo wiecie co, cała bitwa toczy się o to, to widzimy na przykład w DDA, w dorosłych dzieciach alkoholików, czy też dysfunkcjonalnych, dzieciach z dysfunkcjonalnych rodzin. Toczy się o to, żeby mieć gdzieś tą wewnętrzną normę, że ktoś mnie kocha, że ktoś jest dla mnie i że ja jestem osobą godną miłości i wartościową, która może kształtować swoje życie i która na przykład w różnych sytuacjach może powiedzieć nie. Nie? W różnych sytuacjach może powiedzieć nie. I ma taką świadomość tego, że te wartościowe rzeczy są we mnie.
Oczywiście dodam tutaj, że w bardzo trudnej sytuacji są tutaj rodzice samotni, którzy samotni wychowują dzieci. A dodam, że dzisiaj mamy w ogóle szerokie zjawisko tych sierot europejskich tak zwanych, czyli moment, kiedy obydwoje dzieci gdzieś, obydwoje rodziców oczywiście gdzieś wyjeżdża za chlebem i wtedy na przykład dziadkowie muszą przejąć jakby stery, prawda? I to też bardzo różnie wychodzi. Ale w teorii to efekt wioski, gdy mamy jeszcze jakichś kuzynów rodziców, rodzeństwo rodziców, gdy mamy znajomych, nie? Gdy w stały sposób utrzymujemy kontakty z nimi, z ich dziećmi, posłuchajcie, to powoduje, że dzieci są naprawdę mocne i mają takie poczucie tego, że jest ktoś za mną, kto zawsze zareaguje na którąś z moich potrzeb, prawda? Bo wiecie, ten model nuklearny rodziny, to już dokładnie wiemy, że on się nie sprawdził, czyli że całą odpowiedzialność, wszystkie potrzeby powinny być zaspokojone przez rodziców. Ja wiem, że czasami tak jest, prawda? Że czasami mam znajomych klientów, którzy się wyprowadzili gdzieś tam za ocean, na drugi koniec świata, nie? No i nie mają tej rodziny, nie? Nie mają tego i naprawdę życie plecie różne scenariusze. Ale tutaj z kolei warto wiedzieć, że my tą wioskę jakby możemy stworzyć, nie? Że dzisiaj jest taka dosyć silna tendencja do tego, że my we własnym sosie, wiecie, bo ludzie sobie zazdroszczą, ludzie się porównują, a poza tym, gdy nie mamy świadomości tego, że dzieci patrzą na te różne normy i że to jest ważne dla ich zdrowia, no to właściwie po co to wszystko robić, nie? Po co to wszystko robić? Jakby po co się o to starać, kiedy w pewnym sensie organizacyjnie bywa łatwiej, nie? Po prostu bywa łatwiej. Tymczasem jest to oczywiście no, bardzo ważne, na przykład gdy była cała, na przykład zobaczcie, problemy z tożsamością całej tej czarnej społeczności w Stanach Zjednoczonych, nie? Która została jakby wykorzeniona z Afryki, nie? Zostali siłą zabrani, nie? I potem poddani takiemu praniu mózgu, nie? No to polegało na tym, że zabrano ich, rozczłonkowano ich społeczności, pozbawiono ich kontekstu. No i myślę, że problemy, które wynikały z braku tej wioski, z braku bycia w swoim plemieniu, no do dzisiaj się odbijają, no taką, że tak powiem, socjologiczną czkawką, nie? Tego, że właśnie ta grupa ludności w Stanach Zjednoczonych ma no, do dzisiaj dosyć duże problemy, nie? Warto zwrócić też uwagę na taki aspekt, który dzisiaj myślę, że chyba nie jest zbyt popularne, mianowicie to, że gdy mamy przekaz międzypokoleniowy, czy on płynie pionowo, czy on płynie w poprzek, bardzo często mamy taki też dostęp do swego rodzaju mądrości życiowej. Nie wiem, czy zauważyliście, ja na przykład zawsze pamiętałam to, jak moja babcia zaczynała mi opowiadać o wojnie, nie? To były bardzo trudne opowieści. To było coś bardzo takiego przejmującego, ponieważ na przykład słuchanie o tak trudnych rzeczach, które moja rodzina przeszła, przesiedlona z Kresów Wschodnich tutaj de facto na Pomorze, to po prostu było niesamowite. Ale pamiętam do dzisiaj różne stwierdzenia mojej babci, te pozytywne i te negatywne. I myślę, że one bardzo kształtują tak naszą taką tożsamość historyczną. W związku z tym bardzo mnie smuci to, że dzisiejsze starsze pokolenie jakby zatraciło taką misję opowiadania o różnych rzeczach. Z jednej strony troszkę im się nie dziwię, bo moją babcię też trzeba było strasznie cisnąć, żeby opowiadała o wojnie, ponieważ wiecie, no to było dla nich strasznie traumatyczne przeżycie. Tyle strat, tyle różnych takich trudnych rzeczy, które na przykład moja babcia widziała. No, aż oni nie chcieli o tym opowiadać. I to też są badania na ten temat, że to pokolenie nie chce opowiadać, nie? Ale do dzisiaj pamiętam, jakie niesamowite we mnie to stworzyło taką przestrzeń na patriotyzm, nie? Że taka świadomość tego, że ktoś tak bardzo się męczył, że ktoś umierał, że ktoś walczył, że ktoś się zmagał, nie? Że ktoś oddał swoje życie za to, żebym ja mogła żyć w taki spokojny sposób. Bardzo wniosło we mnie taką głębię takich rzeczy w stylu, że raz po pierwsze patriotyzm, po drugie, że przecież trzeba coś robić dla innych ludzi, prawda? Że nie żyjesz tylko dla siebie i że moje życie nie kończy tu się z końcem mojego nosa. Dlatego myślę, że bardzo warto kultywować relacje te pionowe. Bardzo warto mieć jakieś pamiętniki, nie wiem, herbarze swoje rodzinne, budować taką świadomość tego, skąd my pochodzimy, nie? Skąd my się wzięliśmy. No i znowu widzicie, tutaj znowu mamy to efekt wioski, czyli mamy tych starszych ludzi, których podpytujemy. Babciu, ciociu, jak to się wydarzyło, nie? Co ty przeżyłaś, nie? Jak ty żyłaś za czasów komuny? I te wszystkie opowieści, nie? Jak ty pamiętasz na przykład 80 rok, nie? Co wtedy wisiało w powietrzu? Myślę, że te opowiadania są bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. To jest raz. A po drugie, wnioski poprzednich pokoleń dają nam też ogromną mądrość, ponieważ to są już ludzie, którzy patrzą jakby z innego etapu na nasze życie. Dlatego też No, myślę, że warto rozmawiać ze starszymi osobami, warto nasze dzieci sadzać razem przy stole z dziadkami, a babci opowiedz, jak to było, jak ty byłaś mała, a opowiedz, jak ty chodziłaś do szkoły, a opowiedz, jak to było za komuny, a opowiedz, jak to było w tych czasach, nie? No jest mnóstwo bardzo ciekawych opowieści i tutaj muszę Wam powiedzieć, że znam też takie rodziny, które adoptowały sobie jakąś ciocię albo babcię, albo jakąś panią sąsiadkę właśnie po to, żeby usłyszeć to opowiadanie. I muszę Wam powiedzieć, że to jest takie niesamowite, ale naprawdę różni ludzie mają różny poziom wpływu w naszym życiu. I to gadanie rodziców czasami, nie? Rodzice tak się nagadają, nagadają, nagadają i mają wrażenie, że gadają po próżnicy, nie? A przychodzi jakaś osoba z zewnątrz i mówi, a coś tam, coś tam, coś tam. Dzieci mówią, no właśnie, nie? I tak jakby nigdy tego nie słyszały. <laughs> I rodzice myślą, o, przecież ja zawsze o tym mówię. Ale musimy mieć świadomość tego, że różni ludzie mają po prostu inny głos, tak? I inny rodzaj wpływu. Ja nie mówię, że większy, ale to wszystko działa na takiej zasadzie, że ta szklanka się tak napełnia, nie? Nasza szklanka się napełnia. Szklanka się napełnia. I gdy my, jeśli chodzi o wartości, jeśli chodzi o zasady, jeśli chodzi o taką w ogóle orientację w życiu, nie? No i oczywiście wzorce emocjonalne, musimy mieć świadomość tego, że żeby dobrze napełnić tę szklankę, to będziemy właśnie potrzebować tych bardzo, bardzo różnorodnych wzorców. Poza tym musimy mieć świadomość tego, że dzieci po prostu patrzą, nie? Patrzą na to, na nasze interakcje, czyli jak my załatwiamy problemy, że dzieci patrzą na to, czy my szanujemy kogoś, nie? Czy my go nie szanujemy. Jak my mówimy o ludziach przy ludziach i jak my mówimy o ludziach za ich plecami, nie? To wszystko sprawia, że właśnie jest ten efekt takiego, wiecie, tych bardzo wielu, bardzo wielu bodźców i tej sieci, która powoduje, że potem dzieci bardzo bezpiecznie się czują w życiu, ponieważ gdzieś tam wcześniej, bo to musi się zacząć dosyć wcześnie w dzieciństwie, miały taką świadomość, że one naprawdę nie są same i że one są osadzone pośród bardzo wielu różnych relacji. Zresztą wystarczy porozmawiać z dziećmi, które są z domu dziecka, osobami dorosłymi. Ja wielokrotnie rozmawiałam z takimi osobami. I jeden z ich takich większych żalów to jest to, że ta ich sieć rodzinna była na tyle niewydolna, że oni musieli być w domu dziecka, nie? I wiąże się z tym naprawdę ogromny smutek. I zresztą do dzisiaj mówimy, nie? Że jeżeli ktoś jest sierotą, no to to jest bardzo, bardzo smutne, bardzo trudne. No właśnie dokładnie tak jest. Oczywiście nie chciałabym teraz, żebyście się tutaj czuli pod jakąś straszną presją, że teraz <laughs> musicie adoptować milion osób, <laughs> bo to w ogóle nie ma sensu.
Ale myślę, że po prostu gdy mamy świadomość, nie, tego, co jest ważne dla naszych dzieci w życiu, to po prostu podejmujemy troszeczkę inne decyzje. I ja sama wiem, że po prostu, no, ponieważ my się teraz bardzo dużo przeprowadzamy, bardzo dużo się dzieje, bardzo jest dużo zmian, to naprawdę czasami jest trudno to wszystko ułożyć. Ale muszę powiedzieć, że bardzo często, gdy rozmawiam z ludźmi, mówią, że gdy zaczęłam myśleć na ten temat, no to okazało się, że mam fajną sąsiadkę, a okazało się, że tam w szkole w Anglii poznałam jakichś bardzo fajnych rodziców i wystarczyło się tylko troszkę odważyć, troszkę otworzyć i nagle mieliśmy przyszywanych wujków, przyszywane ciocie i przyszywanych jakichś tam dziadków, nie? Którzy bardzo chętnie z nami wchodzili w pewne relacje. Więc myślę, że to jest taki, dla mnie to jest takie zachęcające, że będąc w różnych sytuacjach możemy nasze życie kształtować i podejmować właściwe wybory. Jeżeli oczekujesz na przyjście swojego pierwszego dziecka, to właśnie z myślą o przyszłych mamach przygotowałam kurs online, który pomoże Ci przygotować się do tego wymagającego okresu. Zawarłam w tym kursie te wszystkie rzeczy, które sama chciałabym wiedzieć przed narodzinami pierwszego dziecka, jednak z doświadczeniem mamy 5 dzieci, no i po setkach godzin konsultacji przygotowujących rodziców właśnie do tego tematu. Znajdziesz tam wiedzę na temat ciąży, porodu, różnych rodzajów porodów, połogu, co przygotować do szpitala, bo to jest bardzo ważne, jak zajmować się tym maluszkiem, gdy już będziesz z nim w domu, na co szczególnie trzeba wtedy zwrócić uwagę, jak wypracować swój własny, indywidualny styl rodzicielstwa, jak sprawić, żeby dziecko było inteligentne, jak dbać o relacje ze swoim partnerem, jak sobie radzić ze stresem i mnóstwo porad bardzo takich praktycznych, takich organizacyjnych, które myślę, że będą dla Ciebie po prostu bezcenne. Link do tego kursu znajdziesz w opisie pod filmem. Praca na YouTubie sprawia mi naprawdę ogromną przyjemność i sądząc po ilości Waszych komentarzy i korespondencji, jaką dostaję, materiały, które zamieszczam w moich filmikach, są naprawdę wartościowe. Dlatego też chciałabym, aby dotarły one do możliwie najszerszego grona odbiorców. Możecie mi w tym pomóc, więc jeżeli podobały się moje filmiki, to proszę Was przede wszystkim o łapkę w górę. Proszę Was o subskrypcję. Naciśnijcie ten dzwoneczek, który jest obok, aby dostawać powiadomienia o wszystkim, co się będzie na kanale działo. No i oczywiście proszę Was o komentarze, bo ja przede wszystkim czytam komentarze i zachęcają mnie one, inspirują do nagrywania następnych filmików. Od pewnego czasu prowadzę też bloga, w którym zamieszczam inspirujące artykuły, porady dla rodziców. Jest tam też test, jaką będziesz mamą. I opis do tego bloga też znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.